Wczoraj ułożono przed kurią poznańską małą Golgotę, z której dziś rano nic nie zostało. W czwartek wieczorem odbyło się spotkanie Solidarni z osobami skrzywdzonymi.
Myśmy nie spotkali się tutaj w Poznaniu dlatego, że mamy coś przeciwko biskupowi poznańskiemu. Nie, my jesteśmy tutaj dla Kościoła.
Twierdzi organizatorka protestu. Zebrani sprzeciwiali się działaniom Episkopatu Polski. 2,5 roku temu rozpoczęły się prace nad specjalnym zespołem ekspertów, który ma badać przypadki nadużyć seksualnych nieletnich przez duchownych. Pracę nad powstaniem zespołu dotychczas koordynował prymas Wojciech Polak. Arcybiskup wcześniej zajmował się sprawami osób pokrzywdzonych. Episkopat zmienił jednak skład zespołu pracującego nad wyłonieniem grupy ekspertów. Na jego czele nie stoi już prymas Polak. Jego zadania przejął teraz biskup Sławomir Oder.
Nie jest znany środowisku osób skrzywdzonych, a to jest bardzo ważne. Ludzie, którzy zostali skrzywdzeni i nie mają zaufania już do Kościoła, nie mogą się zdać na przypadkowych ludzi, bo już właśnie od tych przypadkowych ludzi bardzo wycierpieli, od ich obojętności albo lekceważenia.
Mamy jeden strzał.
Twierdzi biskup Oder i dodaje, że chce, by zespół powstał. Duchowny na konferencji prasowej episkopatu prawie tydzień temu powiedział, że prace nad komisją trwają.
Ten etap, na którym znajdujemy się, pozwala już zgodnie z sugestiami Komisji Prawnej na opracowanie pewnych dokumentów, które będą organizowały wewnętrznie pracę tejże komisji.
Sceptyczna wobec planów episkopatu jest teolożka i dziennikarka Tygodnika Powszechnego Monika Białkowska.
Że jednak w większości jest to episkopat, który jest zamknięty w swoim klerykalnym świecie. Jest to episkopat, który nie zdaje sobie sprawy z tego, jak bardzo jego działania dotykają pojedynczych ludzi.
Ari Habir, Puls Dnia.